Okej, witam! W moim najnowszym filmiku z nowymi unboxingami. Dwa Bakugany. Pierwszy to Vandarus, a Pyrus Vandarus, a drugi to Aquos Snapzoid. Dobrze, więc tak. Teraz wam przedstawię opakowania. Czyli tak, opakowanie z jego ma tutaj, że on może mieć Battlegeara. Są te wszystkie sprzęty, ale nie chcę tego wygląda czasu, więc jeszcze Snapzoid. Tutaj jest Vandarus. Nie może mieć Battlegeara, oczywiście przenowa wystroja w sumie jest. Hmm. Tu z tyłu są jego rzeczy i wszystko, i stafsy, okej. Więc... Jezus. Dobra, i to jest tak. Tutaj widać wszystkie te, no i to, to. Okej, więc w pierwszej części zrobimy unboxing naszego Snapa. Okej, ready. Dobrze. Dobra, mam. No i cool. Okej, więc dobra, pierwsza karta to jest taka, level dwa, do Ventusa oczywiście. Play during a battle on your enemy gate card. Add G-Power on based on the attribute, czyli bardzo silna karta, bo dwieście do Ventusa. Czyli no bardzo dobra dla mnie, bo jestem Ventus Brawler, więc dobry pack, powiem. Ale niebieska, no. I to jest Strike Flyer. Strike Flyer gets the gate bonus twice, czyli trzysta dostaje Strike Flyer, good, nie? No i dobra, dobra, reszta nieważna. Wiadomo, okej. Czyli taki. A, czekaj, może dostać jeszcze sześć, tak jest, Pyrusa, okej. Rozpakowujemy resztę tego naszego Bakugana. Dobra, więc to jest Snap. Dobra, mam go. Można mu podobno przyczepić Battlegeara, ale nie wiem w jaki sposób. Nawet. To jest bardzo dziwne. Dobrze, zobaczmy. Jest Battle Gear Compressible. To znaczy, że tutaj mu się spycha głowę, no i mu tutaj takie coś wylatuje. Dobrze, tu jest instrukcja do niego. Tutaj jak się mu coś naciśnie, to mu wylatuje takie coś. Widać instrukcję, a tutaj jest po rusku i w ogóle Snapzoid. No i kontynuujmy. Więc tutaj mogę mu ten Lexy zamknąć i zobaczymy jego G-Power.
Bo z tego, z mojej ekspertyzy wynika, że ma on ponad siedemset dziewięćdziesiąt G-Power. Zobaczymy, czy to będzie najsilniejszy mój Bakugan. Czy też najsłabszy. Oczywiście jeden z lepszych Bakuganów Aquos Snapzoid. Muszę zlepić, no. Troszkę to zajmie. Dobra, wezmę nową kartę jakąś. Muszę się jakoś tak zdjąć to. Nie jestem pewny, czy mi starczy czasu. Hmm? A, nie mogę jego G-Power odkryć. Hmm. Czekajcie, mam problem z zdjęciem jego mocy, bardzo trudne. No, dlaczego to takie trudne przy takim Bakuganie? No i nie wiem, ile on mocy wciąż. Czekajcie, on wygląda tak, a tutaj ma ten jego stick. Prawie nic nie widać w ogóle. Tej jego mocy. Muszę wziąć jakąś dobrą kartę, żeby zdjąć. No, chyba jest. Dobra, chyba mam. Nie, jednak nie. Still not get it. <laughs> Dobra, spróbujmy w taki sposób.
O! A, siedemset osiemdziesiąt G Power. No to prawie poprawna ekspertyza, powiem. I teraz wam pokażę pewną sztuczkę ze Snapsem. A, co? Tak to wygląda. No i co ja jeszcze mogę z tego pokazać? No? Muszę mu jakoś przychylić głowę, bo on jest Battle Gear, przecież mu można włożyć Battle Geara. Pisze, że można włożyć, że on jest Battle Gear Compatible. Ale jak? Tu, je, tu jest pytanie, jak można mu włożyć Battle Geara. Sprawdźmy instrukcję, ludzie. Można mu jeszcze łapy otworzyć, strasznie dużo części mu się otwiera. Powiem wam, ludzie. Dobrze. Tak wygląda nasz Snaps. Dobra, to teraz spróbuję go złożyć pierwszy raz. Co bardzo długo zajęło. Przepraszam was, że musieliście tak dużo czasu zmarnować na ten filmik, ale no niestety, no. Dobrze, tak wygląda w formie zamkniętej. Bardzo uwielbiam tego Bakugana z Aquosa. Bardzo mi się on podoba, Snapzoid. Zobaczcie, spróbuję, ale trochę się trzeba było namęczyć, żeby go otworzyć. Naprawdę muszę przyznać. Dobrze, więc... Dobra. A źle. Nie mam więcej czasu. Dobra. No i teraz ściskam to. O, można przypiąć Battle Geara, jeszcze nie wiem jak. Już go przypinam. Ale odkryję to może wkrótce i no, no. Mm. No i okej, no to cześć, nie? Czyli tam